Witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj m.in. prezentacja nowych tras hybrydowych dalekobieżnych zespołów trakcyjnych z NEWAG-u. Postępy w produkcji nowych dwuczłonowych elektrycznych zespołów trakcyjnych REGIO 160 dla Kolei Mazowieckich. PKP CARGO w restrukturyzacji ogłasza plan zwolnień grupowych na ten rok. Symulatory jazdy. Nowa jakość w szkoleniu maszynistów PKP Intercity. Koleje Dolnośląskie samodzielnie wykonują naprawy P4 kolejnych impulsów. Zapraszam do wysłuchania. Prezentacja nowych tras hybrydowych dalekobieżnych zespołów trakcyjnych z NEWAG-u. W najbliższych latach polska kolej wejdzie w nową fazę rozwoju. Dzięki inwestycjom w nowoczesny tabor setki tysięcy mieszkańców małych i średnich miast po raz pierwszy od dekad otrzymają szansę wsiąść do dalekobieżnego pociągu w swojej miejscowości. Kluczową rolę w tym procesie odegrają hybrydowe dalekobieżne zespoły trakcyjne budowane przez NEWAG w Nowym Sączu. Według planów PKP Intercity prawie pół miliona Polaków ponownie zyska dostęp do pociągów dalekobieżnych, a dla 3,5 miliona osób poprawi się ogólna dostępność kolei tej kategorii. W siatce połączeń znajdzie się aż 14 miejscowości, do których pociągi nie docierały od wielu lat. Przykładami są chociażby Czaplinek i Złocieniec, gdzie wrócą połączenia kolejowe po 40 latach przerwy, czy Łomża, Chorzele, Wielbark, gdzie kolej nie funkcjonuje od 30 lat. Dzięki hybrydowym i spalinowym pojazdom pasażerskim możliwe będzie także zwiększenie liczby połączeń w miastach, które dziś mają tylko jedną parę dalekobieżnych pociągów, m.in. w Świdnicy, Chojnicach, Czersku czy Krasnymstawie. Planowane trasy, które prezentuje opublikowana przez przewoźnika mapa, pokazują, że priorytetem stało się przywracanie kolei dalekobieżnej do ośrodków średniej wielkości i na linie niezelektryfikowane. Hybrydowe zespoły trakcyjne pojadą m.in. na trasach Warszawa, Łomża, przez Wyszków, Ostrołękę, Śniadowo.
Białystok-Gdynia przez Olsztyn, Szczytno, Chorzele, Ostrołękę czy Kraków-Hrubieszów przez Mielec, Stalową Wolę, Biłgoraj, Zamość. Ta mapa połączeń oznacza powrót kolei dalekobieżnej w regiony Polski, które przez dziesięciolecia były pozbawione takich usług. PKP Intercity podpisało w ubiegłym roku umowę z firmą NEWAG na dostawę 35 hybrydowych zespołów trakcyjnych, które będą obsługiwały wspomniane relacje. Pierwszy skład ma trafić do przewoźnika na początku 2027 roku, a wszystkie zostaną przekazane do końca drugiego kwartału 2029 roku. Każdy pojazd zaoferuje 177 miejsc siedzących. Hybrydowe napędy umożliwią im kursowanie zarówno po liniach zelektryfikowanych, jak i pozbawionych trakcji elektrycznej. To rozwiązanie pozwala planować trasy bez konieczności przesiadek i angażowania dodatkowych lokomotyw. Pierwsze połączenie w ramach programu hybryd i spalinowych zespołów trakcyjnych wystartuje już w grudniu tego roku na trasie Gorzów-Wielkopolski-Poznań. Kolejne będą sukcesywnie uruchamiane w miarę dostaw nowego taboru z dużym akcentem na lata 2027 do 2029, kiedy na tory wejdą pojazdy Newagu. Dodatkowo PESA przygotowuje 16 lokomotyw hybrydowych, które również będą wspierać nowe połączenia m.in. do Suwałk, Augustowa, Zielonej Góry, Głogowa czy Leszna. Postępy w produkcji nowych dwuczłonowych elektrycznych zespołów trakcyjnych REGIO160 dla Kolei Mazowieckich. W pierwszej połowie września zakończono odbiory dwóch pierwszych polakierowanych pudeł nowoczesnych pojazdów REGIO160, które powstają w zakładach PESA Bydgoszcz. To ważny etap w realizacji jednego z największych kontraktów taborowych dla Kolei Mazowieckich w ostatnich latach. Będą to pierwsze dwuczłonowe elektryczne zespoły trakcyjne we flocie tego przewoźnika. Umowa pomiędzy samorządem województwa mazowieckiego a bydgoskim producentem została podpisana pod koniec ubiegłego roku. Jej wartość to blisko 460 milionów złotych. Obejmuje ona dostawę 16 dwuczłonowych zespołów elektrycznych na nowej platformie REGIO160 wraz z kompleksowym pakietem serwisowym, a także dostawą pakietu naprawczo-pozderzeniowego, szkoleniami oraz opcją rozszerzonego serwisu po roku 2032. W ramach kontraktu przewidziano również wykonanie dwóch napraw w poziomie utrzymania P4. Odbiory pudeł, które stanowią kluczowy element konstrukcyjny pojazdów, to wyraźny sygnał, że harmonogram prac jest dotrzymywany. Do końca bieżącego roku planowane jest odebranie kolejnych pudeł, tym razem dla drugiego i trzeciego pojazdu. Pierwszy w pełni gotowy pociąg ma zostać dostarczony już w sierpniu przyszłego roku. Nowe jednostki REGIO160 będą w stanie rozwijać prędkość do 160 km na godzinę.
Producent ponadto zadbał o najnowsze rozwiązania podnoszące komfort podróży i bezpieczeństwo. Pojazdy będą w pełni przystosowane do potrzeb osób z niepełnosprawnościami, co wpisuje się w trend dostępności transportu publicznego dla wszystkich pasażerów. Zakupione jednostki trafią przede wszystkim do obsługi tras w subregionie radomskim. Będą kursować na liniach Radom-Drzewica, Radom-Dęblin, Radom-Skarżysko-Kamienna oraz Radom-Warka-Warszawa. Ich codzienne utrzymanie w poziomach pierwszym i drugim będzie realizowane w nowo powstającym zapleczu technicznym Kolei Mazowieckich w Radomiu, które stanie się centrum obsługi nowoczesnego taboru w południowej części województwa. PKP Cargo w restrukturyzacji ogłasza plan zwolnień grupowych na ten rok. PKP Cargo SA w restrukturyzacji poinformowało o podjęciu decyzji w sprawie przeprowadzenia zwolnień grupowych w tym roku. Uchwałę w tej sprawie zatwierdziły zarząd, Rada Nadzorcza oraz zarządczyni masy sanacyjnej spółki. Decyzja jest konsekwencją trudnej sytuacji finansowej przedsiębiorstwa oraz spadku wolumenu przewozów, co przekłada się na mniejsze zapotrzebowanie na pracę. Zwolnienia mają objąć do 500 pracowników, co stanowi niższą liczbę niż pierwotnie zakładane ponad 1000 pracowników. Ostateczny wymiar redukcji wynika z wcześniejszych konsultacji ze związkami zawodowymi oraz z uwzględnienia naturalnych odejść z pracy, które nastąpiły od momentu ogłoszenia planów restrukturyzacyjnych. Proces wypowiadania umów ma zostać zakończony do końca tego miesiąca, a ich rozwiązanie wejdzie w życie z końcem października bieżącego roku. Planowane zwolnienia są elementem planu restrukturyzacyjnego, którego główne założenia to stabilizacja płynności finansowej spółki, spłata zobowiązań oraz poprawa efektywności operacyjnej. Alternatywnym rozwiązaniem rozważanym przez spółkę było zakończenie z dniem 31 października obowiązywania zakładowego układu zbiorowego pracy. Propozycja ta miała przynieść oszczędności porównywalne ze skutkami planowanych zwolnień, jednak nie uzyskała akceptacji. PKP Cargo zapowiada, że równolegle z procesem redukcji zatrudnienia uruchomione zostaną narzędzia wspierające pracowników w poszukiwaniu nowego zajęcia. Podobne działania były prowadzone w ubiegłym roku, kiedy w ramach wcześniejszych zwolnień blisko 500 osób znalazło nowe miejsca pracy dzięki współpracy spółki z partnerami branżowymi. Spółka podkreśla, że na chwilę obecną nie ma potwierdzonego planu zwolnień na przyszły rok. Decyzja w tej sprawie będzie uzależniona od wyników finansowych po zakończeniu trwającego roku oraz od poziomu przewozów, jakie uda się zrealizować.
Symulatory jazdy – nowa jakość w szkoleniu maszynistów PKP Intercity. PKP Intercity inwestuje w bezpieczeństwo i nowoczesne rozwiązania w zakresie szkolenia kadr. W warszawskim Zakładzie Centralnym przewoźnika zakończono modernizację symulatorów jazdy, które służą zarówno przyszłym maszynistom, jak i doświadczonym drużynom trakcyjnym. Urządzenia opracowane przez firmę SimFactor umożliwiają realistyczne odwzorowanie warunków prowadzenia lokomotyw EP09 oraz EU44 Husarz, a także symulację wielu zdarzeń losowych, które mogą wystąpić w codziennej pracy maszynisty. Praca maszynisty wymaga ogromnej koncentracji, odporności na stres i umiejętności szybkiego podejmowania decyzji. W realnych warunkach trudno przygotować się na wszystkie możliwe sytuacje, od nagłej awarii po nieoczekiwane zdarzenia na torach. Symulator pozwala w bezpiecznym środowisku trenować scenariusze, które w rzeczywistości wiązałyby się z poważnym zagrożeniem. Nowoczesne urządzenia w Warszawie wyposażono w ruchome platformy z 6 stopniami swobody, co pozwala wiernie odwzorować zachowanie pociągu na łukach, rozjazdach czy podczas gwałtownego hamowania. Możliwe jest także przeprowadzenie symulacji sytuacji skrajnych, np. wykolejenia czy kolizji, bez ryzyka dla zdrowia i życia. Dzięki temu zarówno kandydaci do zawodu, jak i czynni maszyniści uczą się prawidłowych reakcji w trudnych warunkach. Zmodernizowane symulatory powstały na bazie kabin lokomotyw EU44 i EP09. Modernizacja przyniosła jednak jakościowy skok. Urządzenia otrzymały nowy osprzęt, autorskie oprogramowanie SimFactor oraz platformy ruchowe. Rozbudowano również zaplecze dydaktyczne, wydzielono pomieszczenia dla instruktorów, odświeżono przestrzeń szkoleniową i zmodernizowano serwerownię. Dzięki tym zmianom szkolenia odbywają się w warunkach zbliżonych do rzeczywistości. Maszyniści mogą prowadzić wirtualne pociągi z prędkością do 200 km na godzinę pod nadzorem systemu ETCS, wykonywać manewry, a nawet trenować podział grup wagonowych. Co istotne, długość dostępnych odcinków tras zwiększono z 700 do ponad 8000 km. To oznacza możliwość odtworzenia wielu kombinacji linii kolejowych i scenariuszy ruchowych. Symulator to ważny element dwuetapowego szkolenia maszynisty. Kandydaci, którzy odbyli minimum 480 godzin jazd praktycznych pod nadzorem, korzystają z niego podczas przygotowania do egzaminu państwowego. Urząd Transportu Kolejowego wykorzystuje podobne urządzenia w procesie certyfikacji zawodowej.
co dodatkowo podnosi spójność szkolenia. Nie tylko przyszli maszyniści korzystają jednak z tej technologii. Każdy z ponad 1500 czynnych maszynistów PKP Intercity przechodzi coroczną sesję symulacyjną, podczas której sprawdzane są m.in. czas reakcji, umiejętność odczytywania sygnałów, stosowanie procedur bezpieczeństwa czy radzenie sobie w sytuacjach awaryjnych. Symulator bywa też narzędziem weryfikacji kompetencji osób uczestniczących w zdarzeniach kolejowych. Oprócz dwóch stanowisk w Warszawie, w czerwcu tego roku oddano do użytku zmodernizowany symulator w Gdyni. Powstał on na bazie kabiny lokomotywy Griffin w ramach umowy na dostawę 46 takich maszyn od spółki Newag. Za realizację odpowiadała firma Autocomp Management. Koleje Dolnośląskie samodzielnie wykonują naprawy P4 kolejnych impulsów. Koleje Dolnośląskie konsekwentnie rozwijają nie tylko swoją siatkę połączeń, ale także kompetencje w zakresie utrzymania i serwisowania taboru. Od początku tego roku przewoźnik samodzielnie realizuje naprawy poziomu P4 swoich kilkunastoletnich elektrycznych zespołów trakcyjnych Impuls serii 31WE dostarczonych w 2013 roku przez firmę Newag. To ważny krok w kierunku pełnej niezależności serwisowej i dalszego podnoszenia jakości świadczonych usług. Przeglądy czwartego poziomu utrzymania to kompleksowe naprawy, podczas których pojazdy przechodzą gruntowną modernizację i wymianę kluczowych podzespołów. Dzięki temu po wyjeździe z hali serwisowej pociągi prezentują się niemal jak nowe, zarówno pod względem technicznym, jak i wizualnym. Odnowione jednostki Impuls są przygotowane do kolejnych lat intensywnej eksploatacji, co ma istotne znaczenie przy stale rosnącej liczbie pasażerów. Aktualnie pojazd 31WE o numerze 003, zakupiony 12 lat temu, wyjechał na tory po przeglądzie P4, który został wykonany przez przewoźnika samodzielnie w rozbudowanej hali serwisowej. Jeszcze 17 lat temu, gdy spółka stawiała swoje pierwsze kroki, prace utrzymaniowe realizowano w prowizorycznych warunkach, gdzieś na grupie, a później w szopie w Miłkowicach. Dziś Koleje Dolnośląskie dysponują nowoczesnym, rozbudowanym zapleczem technicznym, w którym mogą wykonywać najbardziej wymagające czynności serwisowe, w tym właśnie naprawy czwartego poziomu utrzymania. To dowód na to, jak dynamicznie rozwija się przewoźnik regionalny, który jeszcze niedawno należał do najmłodszych w Polsce.
Działania serwisowe są odpowiedzią na stale rosnące zapotrzebowanie na kolej regionalną w regionie. Pociągi Kolei Dolnośląskich wysyłają każdego dnia na tory blisko 600 pociągów. Zatrzymują się one na ponad 300 przystankach na Dolnym Śląsku, w województwach lubuskim i opolskim, a także w Czechach i Niemczech. Łącznie z usług spółki Koleje Dolnośląskie w ubiegłym roku skorzystało rekordowe 22,5 miliona pasażerów. Tak duża skala działalności wymaga utrzymywania taboru w doskonałej kondycji. Samodzielne wykonywanie napraw P4 to gwarancja większej elastyczności i skrócenia czasu wyłączenia pojazdów z ruchu. Co więcej, pozwala ograniczać koszty i lepiej wykorzystać zasoby własne. W perspektywie najbliższych lat można spodziewać się, że coraz więcej jednostek Impuls, a także inne pojazdy z parku taborowego KD będzie przechodziło kompleksowe przeglądy we własnym zapleczu technicznym przewoźnika. I to już wszystko w tym odcinku. Dzięki za oglądanie do końca i zachęcam do obserwowania naszego profilu na Instagramie oraz Facebooku. Już wkrótce największe targi kolejowe Trako. W naszych mediach społecznościowych pojawi się mnóstwo zdjęć i relacji z tego wydarzenia. A jeżeli materiał Wam się podobał, nie zapomnijcie zasubskrybować kanału oraz zostawić ocenę filmu. Zapraszam również do sekcji komentarzy. Dziękuję za każdą aktywność i do usłyszenia kolejnym razem.